Z Fundacji Stanisława Pomian-Srzednickiego wita Państwa Agnieszka Battelli
I Wojciech Bartoszek.
No i czyli duet taki sobotni, czwartkowy, bo we wtorki Wojtek Bartoszek jest sam osamotniony, czyli temat Srzednikalia.
Osamotniony.
I jesteśmy dzisiaj przy takim dokumencie. Taki, myślę, że go tam będzie za chwileczkę widać na Państwa ekranach. Jest to legitymacja Stanisława Pomian-Srzednickiego. I to jest taki bardzo ważny dokument. Za chwilę postaramy się rozwikłać tajemnicę tego dokumentu, ale nie do końca, ponieważ sami tak dokładnie tej tajemnicy nie znamy, ale będziemy to zgłębiać.
No, to legitymacja Stanisława Pomian-Srzednickiego, członka Komitetu Obywatelskiego. Dokument numer 217 wystawiony 19 grudnia 14 roku na blankiecie ostemplowanym pieczęcią magistratu gubernialnego miasta Piotrkowa oraz pieczęcią austriackiej komendantury w Piotrkowie. Z nieczytelnym podpisem.
I tu jest jeszcze też, tak, jeszcze jest taka ciekawa rzecz, że jednak to jest legitymacja numer 217, czyli na miasto takie, jakim był Piotrków, to już jest bardzo dużo, bo 217 członków Komitetu Obywatelskiego.
No.
I teraz cóż ten komitet, tak, i co tam robili, i cóż, kiedy, co się tu działo, spróbujemy to chociaż po części rozwikłać.
Co tam Austriacy tam robili? To już było zajęte przez Austriaków? Ja nie znam wojny.
I w Komitecie Obywatelskim miasta Piotrkowa. Latem i jesienią 1914 roku, po wybuchu I wojny światowej, Piotrków znalazł się w zasięgu działań wojennych.
Rosjanie dwukrotnie byli wypierani z miasta. Pierwszy raz w połowie sierpnia przez wojska niemieckie i ostatecznie w grudniu przez Austriaków, czyli pierwsza wojna światowa. W dniu 1 sierpnia 1914 roku władze rosyjskie wydały zarządzenie o ewakuacji urzędników gubernialnych i ich rodzin. W 10 dni później opuścili Piotrków. Do wyjazdu w głąb Rosji zmuszano również Polaków. Stanisław Pomian-Srzednicki sprzeciwił się temu nakazowi i pomimo groźby utraty uposażenia emerytalnego pozostał w kraju. Ten fakt oczywiście jest już znany i znamy go z pamiętników i z takich innych materiałów.
Aha. I po drodze już mieliśmy raz ten motyw. Tak.
W zaistniałej sytuacji, w obawie przed rosnącym zamętem, już 1 sierpnia społecznicy piotrkowscy podjęli starania o utworzenie organu zarządzającego miastem. Więc jak musiała leżeć to dobro miasta tym społecznikom, mieszkańcom Piotrkowa, po prostu na sercu. To było
Ale to zdaje się, ja nie znam dokładnie dat, ale zdaje się, to była taka fala, która szła przez Polskę. W wielu miastach powstawały i w tym momencie, i później organizacje, niektóre nawet się rządami <laughs> ogłaszały. Wiem, że gdzieś tam w którymś Żeromski brał udział w którymś.
no taki powiew wolności, prawda?
Tak. I próba samoorganizacji z jednej strony, a z drugiej strony czynniki polityczne szukały również przyczółków, żeby wkroczyć tu jedni, tu drudzy, tu gdzie kto był silniej.
Jakby to samoorganizacji, a jednocześnie jesteśmy dość długo bez wolności, prawda?
Duży zamęt. A no właśnie.
Więc, a dalej ten duch jest, dalej ta potrzeba i ten duch jest.
I łaknienie. I potrzeba.
Nie kolaborowania z ewentualnymi zwycięzcami, tylko po prostu tworzenia własnych struktur. Na zebraniu w lokalu Towarzystwa Kredytowego Miejskiego powołano Komitet Obywatelski, na którego czele stanął ksiądz Eugeniusz Lipiński, bardzo zacna postać w Piotrkowie. Zadaniem komitetu było zastąpienie działalności ewakuowanych urzędów i instytucji rosyjskich oraz niesienie pomocy ludności cywilnej. Zastąpienie, nie tworzenie nowych, tylko zastąpienie, czyli także wejście w dokumenty, prawda, które jeszcze pozostały, bo wiele dokumentów po prostu Rosjanie zabrali albo zniszczyli.
Nowych, tylko zastąpienie. No, w te ścieżki, które były, wpuścić nową krew. Tak.
W związku z tym Komitet Obywatelski sprawował nadzór nad działalnością charytatywną w mieście, także tę prowadzoną w ramach Piotrkowskiego Towarzystwa Dobroczynności dla Chrześcijan, którego prezesem był wówczas Srzednicki. Mając ponad 70 lat, sędzia pomimo wielu obowiązków społecznych został członkiem komitetu. W dniu 29 maja 1915 roku okupacyjne władze austriackie zlikwidowały tę oddolnie powołaną organizację. W krótkim okresie od sierpnia 1914 do czerwca 1915 roku na ziemiach byłego Królestwa Polskiego powstały 554 komitety. Więc to naprawdę było groźne dla
Dla okupanta.
okupanta. Tak, tak, bo to już...
Samoorganizacja taka.
Tak, to znaczy, że jest to już jakaś siła. Były to prowizoryczne organy samorządowe, które tak jak piotrkowskie, oprócz podstawowych zadań związanych z administracją na danym terenie, nie dopuszczały, aby głód dokuczał mieszkańcom. Czyli najpierw podstawowe potrzeby, najpierw tak jak się, to ksiądz Twardowski chyba też mówił i brat Albert, że najpierw nakarmić, zadbać o podstawowe potrzeby ludzi, a potem dopiero kształcić duchowo, nawracać i tak.
Tak. Powiem, chociaż trudno mi to. I był taki jeden, który powiedział, byt określa świadomość.
Ale to kiepsko brzmi w tym kontekście, <laughs> bo
<laughs> Bardzo. Ale to prawda, jak głodny, no to będzie tylko jedną rzeczą się zajmował. No zawsze.
no tak, no ale może jednak chyba lepiej jak karmią ci, co mają świadomość, <laughs> prawda?
<laughs>
I po prostu wiedzą, co jest dobre. No i mamy tutaj następny dokument i już dzisiaj zaopatrzyliśmy się w szkło powiększające, bo no, samo oko nie wystarcza, a tutaj taka odręczna notatka Stanisława Pomian-Srzednickiego.
Lupa.
I to już jest któraś notatka taka na którymś piśmie Srzednicki,
Mało tego, one się zaczynają teoretycznie powtarzać, bo znowuż treść będzie ta sama, tylko daty są inne.
tylko daty są inne.
I miejsca, bo to jest Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności, Krakowskie Przedmieście numer 62, 26 kwietnia 919 roku. Dojaśnię?
Ale ciekawe są te notatki, że właściwie Srzednicki prowadził coś takiego jak dziennik korespondencji.
No. No tak, no co się zdarzyło, żeby archiwizował sobie te dokumenty.
Zapisując, czego to dotyczy. No tak, co robimy, czyli to, czego się uczymy w komputerze, gdy już wpisujemy, zaczynamy coś działać i zalewa nas bardzo dużo maili, zaczynamy zakładać foldery, prawda? On tutaj takie teczki sobie tam jakieś zakładał.
No teczki do tego.
No to bardzo prosimy cię.
Do jaśnie wielmożnego pana prezesa Sądu Najwyższego Stanisława Srzednickiego. Członkowie Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności mają zamiar postawić na ogólnym zebraniu kandydaturę jaśnie wielmożnego pana na prezesa towarzystwa.
Zarząd, komunikując o tem, ma honor prosić jaśnie wielmożnego pana, jako znanego ze spraw społecznych i filantropijnych, o łaskawe przyjęcie mandatu, powiadomienie o swej zgodzie i podpisanie i zwrócenie załączonej deklaracji, która musi przejść przez posiedzenie zarządu. Na wiceprezesa towarzystwa proszony jest pan Jan Cholewicki, prezes zarządu.
No już znamy nazwisko Cholewicki.
Już, bo on gdzieś podpisywał wcześniej.
Tak.
Tak. I adnotacja. Otrzymałem niniejsze pismo dopiero 9 maja 19 roku po powrocie do Warszawy z urlopu. Wskutek czego nie mogłem
Nie mogłem obowiązku.
obowiązków tyle zaszczytnych dla mnie, nie mogłem skorzystać z tyle zaszczytnej dla mnie propozycji, albowiem wybory w końcu kwietnia, a nie przed moim powrotem się odbyły. Huh. <laughs>
Udało nam się przeczytać takie dość drobne pismo, bo właśnie tym się charakteryzował, że dość drobny był.
Oszczędzał atrament.
No, miał piękny charakter pisma, po prostu uczyli się naprawdę pięknie pisać i to chyba ważne, bo dzisiaj zaczynamy o tym powoli, powoli zapominać i
<laughs> No i w ślad za tym poszło warszawskie, to dyplom, Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności, wielmożny pan Stanisław Srzednicki na posiedzeniu zarządu w dniu 12 maja 19 roku został zaliczony w poczet członków Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności. Prezes. No widzisz, nie doczytam, kto został prezesem. Ale długie nazwisko.
no, jak Napoleoński, coś takiego, ale bardzo długie, tak.
Oho, ho, ho, ho. Wybrali kogoś innego i on ten nie mógł. Ale proszę, sięgnę do Piotrkowa. 1,5 godziny jazdy pociągiem.
Ale on już był w Warszawie, bo był pierwszym prezesem Sądu Najwyższego.
No ale to była...
To no 19 rok, bo to jest 19 rok, a przecież od 17 był.
Już wtedy był sądem, tak? Aha, aha, aha. A czyli już po, tak? No widzisz.
Czyli tak, jak już się ktoś pojawił taki cenny, to zaczynały te różne instytucje dobroczynne przechwytywać takie osoby, znając go, czyli musiał być osobą znaną z działalności społecznej i to jest takie, na pewno był to ogrom pracy.
Potrzebne, tak.
A teraz sobie jeszcze wyobraźmy ten ogrom pracy, gdy nie mamy tych naszych technicznych wspomagań, prawda? Telefonów komórkowych,
Ale pamięć była, Alzheimera było mniej.
komputerów, maili. Może i było mniej Alzheimera, ale po prostu było chyba tak trochę lepiej i ładniej na pewno gramatycznie.
Bardziej, że jak już musiał coś zapisać ładnym pismem na papierze, zarchiwizować, zanumerować, włożyć do teczki, to potem pamiętał, że to zrobił, prawda?
Aż zaczyna mnie ciągnąć do powrócenia do takiej...
Wyrzucenie komputera.
Nie do wyrzucenia komputera, ale mam pióro, stalówkę i mam atrament, więc może powrócić jednak do takiego pięknego pisma.
<laughs>
W stołecznej instytucji filantropijnej Warszawskie Towarzystwo Dobroczynności, założone 24 grudnia 1814 roku z inicjatywy hrabiny Zofii Zamoyskiej z Czartoryskich. Jego pierwszym prezesem został książę Adam Jerzy Czartoryski. Od 1818 roku siedziba towarzystwa znajdowała się w gmachu dawnego klasztoru karmelitanek bosych przy krakowskim Przedmieściu 62. Pierwsza ustawa organizacji opracowana przez Juliana Ursyna Niemcewicza ukazała się drukiem w 1820 roku. Jakże to musiało być pięknym językiem napisane, to już po prostu wyżyny. Statut towarzystwa modyfikowano kilkakrotnie, dostosowując jego zapisy do zmieniającej się sytuacji społeczno-politycznej. Warszawska instytucja dobroczynna przetrwała represje po powstaniu listopadowym 1830-1831 oraz styczniowym 1863-1864 i doczekała odrodzenia państwa polskiego. Jej działalność przerwał dopiero wybuch II wojny światowej. W 1919 roku, doceniając dotychczasowe zasługi Stanisława Pomian-Srzednickiego na niwie pracy społecznej, zaproponowano mu przyjęcie kandydatury na prezesa Warszawskiego Towarzystwa Dobroczynności. Niestety korespondencja ta dotarła do niego już po wyborach. Nie przeszkodziło to Srzednickiemu zaangażować się w działalność filantropijną w stołecznej organizacji. Jej członkiem został 12 maja 1919 roku. Oczywiście te piękne opisy i takie szczegółowe opisy dokumentów, a także takiego anturażu dookoła zawdzięczamy dwóm paniom, pani doktor Kwiatkowskiej i pani Syrwit. Bardzo serdecznie dziękujemy, bo to jest takie ważne, żeby to było także opracowane już dokładnie. Natomiast myślę, że to jest też taka księga otwarta.
działalności. Panie się zajmowały Towarzystwem Piotrkowskim, Towarzystwem Dobroczynności. Natomiast my właściwie niewiele wiemy, co Srzednicki robił w Warszawie.
No właśnie.
No i tutaj
Bo nie ma pamiętników.
nie ma pamiętników, bo one się skończyły troszeczkę wcześniej.
Był prezesem.
Był prezes, a tutaj był członkiem tego towarzystwa, a znając Srzednickiego, jak już się w coś angażował, to robił coś.
Mhm.
Więc gdyby Państwo mieli jakieś wiadomości, wieści, takie, które by się mogły pojawić, byłoby doskonale. Także poszukujemy w dalszym ciągu, tu już jesteśmy w 1919 roku. Filmowany był Piłsudski. Są zdjęcia z Piłsudskim. Są gazety. No nie wierzymy w to, że nie ma też takich materiałów o Srzednickim. Jeżeli cokolwiek Państwo wiedzą, znają, widzieli, pamiętają nawet jakieś strzępki takie, które na przykład opowiadał dziadek czy babcia, może warto się do nas zwrócić i będziemy szukać wtedy razem. A dzisiaj na tyle. Dziękujemy Państwu bardzo. Agnieszka Battelli.
Wojciech Bartoszek.